Dzień dobry. Dziś pomówię nieco na temat pistoletów na bazie Colta 1911. Zapewne gdy słyszycie słowa Colt 1911, macie odczucie, że rozmawiamy o czymś bardzo klasycznym, pewnym kanonie czy też standardzie. Dziś faktycznie tak jest. Konstrukcja jest znana na całym świecie, kopiowana na różne sposoby, można powiedzieć, że jest eksploatowana ile wlezie. Jednakże w swoich początkach była to zupełna nowość, a dla niektórych wręcz dziwactwo. Pamiętajcie, że w momencie projektowania znaczna część użytkowników pamiętała lub wręcz była przyzwyczajona do rewolwerów czarnoprochowych lub ich nowszych wersji na proch bezdymny, ale wciąż rewolwerów, czyli broni zupełnie innej niż pistolet samopowtarzalny. Koncepcję broni ręcznej, gdzie za kolejny strzał odpowiadała automatyka, znano od niedawna z karabinów maszynowych. W broni ręcznej była to niepewna nowość, wzbudzająca sporo kontrowersji. Jak zatem zaczęła się historia Colta 1911? Iskrą inicjującą jego powstanie była wojna Stanów Zjednoczonych z Filipinami. W tym konflikcie Amerykanie mieli problem z pokonaniem ludzi z tak zwanego społeczeństwa Moro. Dlaczego? Walka była prowadzona w dżungli, a przeciwnik bez przerwy naszprycowany narkotykami i niezwykle zdeterminowany. W praktyce rewolwery Colt M1892, w jakie byli wyposażeni Amerykanie, miały zbyt małą siłę ognia. Broń na nabój 38 Long Colt mający 250 juli to zdecydowanie za mało, by zatrzymać zdesperowanego wroga. Co zrobiono? Na szybko powrócono do rewolweru Colt M1873 na nabój 45 Long Colt o ponad dwukrotnie większej energii. Potem na spokojnie wprowadzono nowy rewolwer, czyli Colta M1909 na taki sam nabój. Jednakże równolegle z mieleniem w kółko rewolweru jako broni krótkiej dla żołnierza prowadzono badania nad pistoletem samopowtarzalnym. Amerykanie mieli świadomość, że wprowadzane w Europie wynalazki, takie jak Mauser C96 czy P08, to może być przyszłość. Już od 1900 roku robiono konkursy mające wyłonić najlepszą broń krótką, w których startowały pistolety samopowtarzalne. Dla konserwatystów perspektywa wprowadzenia urządzenia, które wykorzystywało energię naboju do przeładowania, była dziwna. Jednakże projektanci tacy jak John Browning, który wymyślił zasadę działania opartą o tak zwany krótki odrzut lufy, powoli dopracowywali konstrukcję, aby dało się z tego niezawodnie strzelać. Badanych było kilka różnych konstrukcji, nie będę tego omawiał, bo materiał trwałby z godzinę. Były trudne momenty, bo pistolety w próbach ciągle się psuły i nawet w pewnym momencie zaczęto zastanawiać się, czy w ogóle pistolet samopowtarzalny jest przydatny w praktyce do walki. Trudno się dziwić. Wyobraźmy sobie, że dziś trwają badania nad nową bronią ręczną, na przykład procą laserową. Strzela niby szybciej niż pistolet, energia jest ok, zasięg super, amunicji 100 sztuk, ale na deszczu przestaje działać akumulator No i co pewien czas sterownik wyrzuca błąd systemu. Bill Gates jako projektant twierdzi, że wkrótce będą aktualizacje i proca będzie śmigać lepiej niż Glock 17. Taki klimat dotyczący niepewności konstrukcji był zapewne te ponad 100 lat temu. Ostatecznie w listopadzie 1910 roku doszło do starcia pomiędzy pistoletem Colt Model 1910 Slant Handle 45 ACP, który wyglądał prawie jak Colt 1911, którego znamy, z pistoletem Savage Military Model 1910. Trzecim uczestnikiem był rewolwer Colt M1909, o którym wspomniałem kilka minut temu. Z naszej perspektywy wynik jest jasny. Wygrał oczywiście pistolet Colta. Pokraka Savage ciągle się zacinała, a rewolwer z zasady działania był już przeżytkiem. Ostatecznie w 1911 roku zaakceptowano dopracowany pistolet Colta o nazwie Colt M1911. W połowie lat 20. poprzedniego wieku nieco go zmodyfikowano na bazie doświadczeń z I wojny światowej i powstał Colt M1911A1. Miał on bardziej dopracowaną ergonomię. Kolejne lata to błyskotliwa kariera tej konstrukcji, udział w II wojnie światowej czy też w Wietnamie. Produkcja to już były miliony sztuk. Z ciekawostek warto powiedzieć o wydarzeniu podczas walk o Guadalcanal w latach 40. Trzej japońscy żołnierze zaatakowali amerykańskiego generała, który siedział przy stole na zewnątrz i pisał meldunek. Dowódca zastrzelił wszystkich trzech biegnących w jego kierunku z Colta 1911. Inna ciekawa historia to prawdziwa abstrakcja. Otóż amerykański żołnierz podczas bitwy lotniczej z Japończykami w czasie II wojny światowej ewakuował się z bombowca B-24, skacząc ze spadochronem. Opadając, strzelił 4 razy do blisko przelatującego myśliwca wroga i trafił pilota w głowę, po czym samolot spadł. To jest dopiero historia do zbudowania marketingu. Lata 70., 80. i późniejsze to nowe wersje pistoletu z drobnymi modyfikacjami. W latach 80. Armia Stanów Zjednoczonych przesiadła się na Berettę M9 w kalibrze 9 mm para. Jednak rozwój Colta 1911 trwał nadal. Na rynku cywilnym, jak również w niektórych formacjach armii USA, konstrukcja była szeroko używana. Lata 90. i początek XXI wieku to trwający do dziś zalew pistoletów z polimerowym szkieletem typu Glock 17. Nic jednak nie rusza mocnej pozycji konstrukcji na bazie Colta 1911. Ewolucja polega na dopracowywaniu detali jak przyrządy celownicze, dźwignie, języki spustowe czy kurki. Oczywiście na rynku są odmiany z różną długością lufy w różnych kalibrach. Nie ma chyba pistoletu mającego więcej odmian. Przypuszczam, że konstrukcja będzie wiecznie produkowana. Dlaczego jednak została wyparta w znacznej mierze przez inne, przede wszystkim w kalibrze 9,19 para?
Pomimo mniejszej zdolności obalającej mają one na tyle dużo plusów, że są bronią bardziej skuteczną. Polecam obejrzeć mój film pod tytułem Skuteczność broni, aby zrozumieć to zagadnienie. Mam jednak wrażenie, że gdy nasze praprawnuki będą strzelały z proc laserowych, nadal część z nich z przyjemnością wypali czasem z 45. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego materiału. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam do komentowania. Pozdrawiam i do zobaczenia.